Rozdział czwarty. Niemal w rok potem, w październiku tysiąc osiemset Londyn został zaalarmowany zbrodnią wyrażającą się niezwykłym okrucieństwem. Zbrodnią popełnioną na osobistości o wysokim stanowisku społecznym. Szczegóły były wstrząsające. Służąca, która znajdowała się sama w pewnym domu położonym niedaleko rzeki, udała się około jedenastej do swej izdebki, by się ułożyć do snu. Zwykle po północy mgły zasnuwają widok. Tej nocy jednak panowała idealna pogoda i uliczka, którą widać było z izdebki owej służącej, była jasno oświetlona poświatą księżyca. Widocznie dziewczyna ta była usposobienia wysoce romantycznego, gdyż usiadła na kufrze stojącym obok okna i oddała się marzeniom. Nigdy jeszcze, mówiła potem ze łzami, opowiadając o zajściach owej nocy, nigdy jeszcze nie myślałam tak dobrze o ludziach i ludzkości. Nigdy nie, nie czułam się tak spokojna i tak pełna poczucia harmonii świata. Gdy tak siedziała, ujrzała przystojnego, starszego mężczyznę o siwych włosach idącego ulicą. Naprzeciw niego szedł inny, bardzo niski człowiek, na którego w pierwszej chwili mało zwracał uwagi. Gdy obaj zbliżyli się do siebie, a było to tuż pod oknami domu, w którym znajdowała się owa dziewczyna, starszy pan ukłonił się i przemówił do drugiego przechodnia z widoczną uprzejmością. Treść jego słów nie była snadź wielkiej wagi. Sądząc z jego gestów, pytał o drogę. Księżyc oświecał twarz jego i dziewczyna obserwowała ją z widoczną przyjemnością. Twarz to, bo, twarz to bowiem była dobroduszna, a zarazem pełna powagi i wzbudzała szacunek. Gdy dziewczyna bacznie przypatrzyła się drugiej osobie, poznała w niej niejakiego pana Hyde'a, który kiedyś odwiedził państwo i któremu służyła i od pierwszego wejrzenia była jej, był jej wielce niesympatyczny. Miał on w ręce ciężką laskę. Nie odpowiedział na pytanie starszego pana ani słowem, przysłuchiwał się tylko z nietajoną niecierpliwością. Niespodzianie popadł w nieposkromiony gniew. Tupał nogą, wymachiał laską i zachował się jakby niespełna rozumu. Starszy pan cofnął się o krok, zaskoczony tym zachowaniem. Wściekłość Hyde'a wzmagała się coraz bardziej. Obalił siwego pana na ziemię i począł z małpią szybkością kopać go nogami i uderzać laską tak, że niebawem na ziemi leżała pogruchotana, krwawa masa. Przerażona tym widokiem dziewczyna zemdlała.
Była druga w nocy, gdy wróciła jej przytomność. Natychmiast uświadomiła sobie, natychmiast uświadomiła policję. Morderca oczywiście zniknął już dawno, lecz ofiara jego leżała na środku ulicy, pokrwawiona, zniekształcona. Laska, za pomocą której zbrodnia została dokonana, pękła na dwoje podczas okrutnego znęcania się nad leżącym. Część jej znajdowała się tuż obok zmarłego, drugą jej połowę zabrał morderca. Przy zamordowanym znaleziono portfel i złoty zegarek. Nie znaleziono natomiast biletów wizytowych i dokumentów, prócz zapieczętowanego listu zaadresowanego do, zaadresowanego do pana Uttersona, który zapewne człowiek ten zamierzał nadać na poczcie, gdyż list był zaopatrzony w znaczek pocztowy. List ten doręczono adwokatowi wczesnym rankiem, zanim jeszcze wstał. Zobaczywszy kopertę i dowiedziawszy się o szczegółach, przybrał bardzo poważną minę. Nie powiem ani słowa, zanim nie zobaczę trupa, rzekł. Sprawa jest bardzo poważna. Proszę poczekać, aż się ubiorę. Szybko zjadł śniadanie i pojechał do urzędu policyjnego, gdzie tymczasem przywieziono zwłoki. Gdy je zobaczył, rzekł. Tak, poznaję, to straszne odkrycie. Są to zwłoki sir Danversa Carew. Mój Boże, zawołał urzędnik, czy to możliwe? Ta sprawa wywoła wielkie poruszenie. Czy może pan, czy może nam pan być pomocny w ujęciu złoczyńcy? I urzędnik policyjny opowiedział szczegółowo, co służąca zeznała i pokazał połamaną laskę. Teraz Utterson nie miał żadnych więcej wątpliwości, że sprawcą jest Hyde. Dziwne było jednak, że laska, którą zamordował Danversa Carew, należała do doktora Jekylla. Sam mu ją przed laty podarował. Czy pan Hyde jest niskiego wzrostu? Zapytał. Bardzo niski. Ma nieprzyjemną, złą twarz. Tak go przynajmniej opisuje dziewczyna, rzekł urzędnik policyjny. Utterson zamyślił się, potem rzekł. Jeśli pan ze mną pojedzie, sądzę, że zdołam panu wskazać jego mieszkanie. Działo się to około dziewiątej przed południem. Był to mglisty dzień jesienny. Jak olbrzymia czekoladowej barwy płachta zwisał firmamentem nisko nad miastem. Wiatr rozpędzał gęste kłęby mgły. Dorożka przejeżdżała przez ulice miasta i zbliżała się do nędznego przedmieścia. Soho. Miejsca zamieszkania najuboższych, najnędzniejszych ludzi w okolicy. Gdy dorożka stanęła przed wskazanym domem, mgły poranne nieco się już rozproszyły i widać było brudną uliczkę, szynk, sklepik i wiele obdartusów wylegujących się dookoła bram. I mnóstwo dzieci bawiących się na ulicy i kobiety dążące do podejrzanych z wyglądu szynkowni, by już od wczesnego ranka zalewać się wódką.
W tym środowisku znajdowało się mieszkanie pana Hyde'a, pana Hyde'a, protegowanego przez doktora Jekylla, po którym miał odziedziczyć ćwierć miliona szterlingów. Stara kobieta o bladej jak kość słoniowa twarzy i siwych włosach otworzyła drzwi. Wyraz twarzy miała złośliwy, maskowany, jaką, maskowany jednak obłudą. Tak, rzekła, tu mieszka pan Hyde. Nie ma go jednak teraz w domu. Było, był późną nocy, jednak po godzinie pobytu w mieszkaniu wyszedł. Nie ma w tym nic szczególniejszego. Prowadzi on sposób życia wielce nieregularny. Bardzo często bawi czas dłuższy poza domem. Wczoraj widziałem go po raz pierwszy od niemal dwóch miesięcy. Chcielibyśmy zobaczyć jego pokój, rzekł Utterson, a gdy starucha oświadczyła, że to niemożliwe, dodał. Więc muszę pani oznajmić, kim jest mój towarzysz, inspektor Newcomen z urzędu policyjnego. Promień radości pojawił się na twarzy staruchy. Ach, zawołała, więc tak się rzeczy mają. A co zbroił? Utterson i inspektor porozumieli się spojrzeniem. Nie jest widocznie tu lubiany, popularny, rzekł Newcomen. A teraz, moja pani, przeprowadzimy tutaj rewizję. Hyde zajmował w tym domu kilka pokoi, urządzonych wytwornie i z wielkim smakiem. Znajdowała się tu piękna, oszklona szafa ze srebrnymi przedmiotami zbytkowymi. Na ścianach wisiały piękne obrazy, drogocenne dywany pokrywały podłogi. Utterson przypuszczał, że są to podarunki Henryka Jekylla, który był znawcą sztuki. Pokoje w chwili obecnej wyglądały tak, iż najwyraźniej niedawno zacierano w nich pośpiesznie niepożądane ślady. Szuflady stołów i biurek stały otworem, na kominku leżała kupka popiołu, widocznie spalono tam jakieś papiery. Z popiołu tego dobył inspektor Newcomen sztywną układkę książeczki czekowej, niestrawioną przez płomienie. Druga połowa połamanej laski stała za drzwiami. Oczywiście podejrzenia inspektora na ten widok wzrosły niepomiernie, a gdy w banku stwierdzono, że na koncie mordercy wpisanych jest kilka tysięcy funtów, ustały wszelkie wątpliwości. Może pan na mnie polegać, rzekł Newcomen do Uttersona, że teraz go z pewnością zdołam ująć. Widocznie postarał zupełnie głowy, głowę. Przecież nie byłby zostawił laski i nie spalił książeczki czekowej. Wszak nie obejdzie się bez gotówki. Wystarczy, byśmy oczekiwali pojawienia się jego w banku i wysłali za nim listy gończe. Lecz to nie dało na razie rezultatu. Hyde miał bardzo niewielu znajomych, żadnych jego krewnych, nie zdołano odnaleźć. Nieliczni ludzie, którzy mogli go opisać, nie zgadzali się ze sobą. Zeznawa, zeznania ich różniły się wielce. Tylko pod jednym względem byli zgodni. Wszyscy odczuwali jakieś niesamowite, nie do opisania zakłócenia wewnętrzne, jakie ścigany morderca wywoływał u tych, którzy go kiedykolwiek obserwowali.